W tym tygodniu w Kauflandzie majonez Hellmann's 650 ml 5,55. Czekolada Milka duża, wybrane rodzaje 7,99. Więcej na kaufland.pl.
Czy chciałbyś być amatorem mocnych wrażeń, ojcem spełnionych marzeń, artystą, wspólnych przygód stylistą? Niepokonany, uwielbiany, kreatorem radości, pełen miłości, amantem, muzykantem, szalonym kursantem, nie do zatrzymania. Możesz. Więcej przestrzeni, więcej możliwości. Nowy SUV Citroen C3 Aircross.
Citroën.
Jedną z najbardziej widowiskowych figur w łyżwiarstwie jest piruet. Najlepsi łyżwiarze mogą osiągnąć prędkość ponad 300 obrotów na minutę. A z aplikacją mobilną Banku Millennium, gdziekolwiek się obrócisz, możesz wygodnie płacić telefonem, tak jak kartą. A gdy zamarzy ci się jeszcze więcej zimowych wrażeń, w aplikacji łatwo weźmiesz pożyczkę gotówkową na zimowy wyjazd.
Bank Millennium. Tradycyjna bankowość w nowoczesnym wydaniu.
Gorące powietrze, stylizacja, koloryzacja. Odważ się na wszystko z nowym Gliss Kur Fiber Therapy. Spajająca rewolucja w pielęgnacji włosów. Omega Plex rekonstruuje zerwane wiązania we włóknie włosa. Nowa jakość włosów i długotrwały efekt. Więc albo nowy Gliss Kur Fiber Therapy. Schwarzkopf. Profesjonalna pielęgnacja włosów dla Ciebie. Odkryj spreje regenerujące w olejku. Moc dwufazowej formuły w jednym produkcie. Omega Plex rekonstruuje. Olejek dodaje blasku i miękkości. Nowe spreje regenerujące w olejku Gliss Kur od Schwarzkopf.
Przeceny na święta w Media Expert. I teraz płacisz tylko połowę, a resztę za pół roku bez żadnych dodatkowych kosztów. Na przykład laptop Dell, szybki dysk SSD, wydajny procesor Intel 8 generacji, grafika Radeon 2 GB. Zapłać teraz 1499 zł, a resztę za pół roku bez żadnych dodatkowych kosztów.
Niskie ceny, Media Expert.
Czasem katar nie tylko blokuje nos, ale może też podrażniać śluzówkę, powodując jej wysuszenie, a nawet pękanie. Co wtedy? Oto najnowszy produkt katarskich naukowców Xylodex Regeneracja. Spray odtyka nos nawet po 5 minutach, a zawarty w nim pantenol regeneruje śluzówkę. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Xylodex Regeneracja. Nos ratuje, odtyka i regeneruje.
Teraz w sklepach Neonet totalnie niskie ceny. Sprawdź Smart TV Samsung 58 cali Ultra HD za jedyne 2996, a Thomson 40 cali za jedyne 995 zł. Sprawdź setki totalnie niskich cen. Tylko w sklepach i na neonet.pl.
Najgorszy ból w moim życiu Atak kolki nerkowej. Okazało się, że mam w nerkach kamienie i piasek, które wywołały stan zapalny i potworny ból. Nie chcę przeżyć tego jeszcze raz.
Fitolizyna to lek o działaniu moczopędnym i przeciwzapalnym. Pomaga oczyszczać nerki z piasku i zapobiega tworzeniu się kamieni moczowych.
Teraz profilaktycznie w kamicy stosuję fitolizynę.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Dzień dobry. Podobno macie takie konto za 1 złotówkę tylko.
Mamy, proszę pani.
Tak, a naprawdę to ile kosztuje?
Złotówkę za prowadzenie rachunku.
A za kartę zbliżeniową?
Nic.
Aplikację mobilną?
Nic a nic.
To uczciwe, możesz zakładać.
Odkryj wartość jednej złotówki w bankach spółdzielczych SGB.
Z kluskami.
Grzybowa? Wyłącznie z łazankami, zgodnie z tradycją.
Panie Gwiazdor, łazanki to pan sobie z kapustą mieszaj.
Nie będę słuchał opinii kogoś, kto do domu wchodzi przez komin.
Panowie, co dom, to tradycja. Dlatego zarządziłem, że w Carrefour na święta ma być wszystko. A teraz proszę sobie podać ręce na zgodę.
Udane święta to u nas tradycja. Dlatego żywy karp ma kosztować 8,99 za kilogram z aplikacją Mój Carrefour. Carrefour. To wszystko dla Ciebie.
Dallmayr to przyrzeczenie. Przyrzeczenie, że na sercu leży nam przede wszystkim jedno – Państwa przyjemność. Przyrzeczenie, że nasza pasja ma zawsze jeden cel – doskonałość.
Dallmayr Prodomo.
Przyrzekamy.
Dallmayr. Kawa doskonała. Także jako instant.
Mucosolvan Mini to syrop na kaszel od pierwszego roku życia. Ułatwia odkrztuszanie i łagodzi ból gardła. Mucosolvan Mini o smaku owoców leśnych. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Imperator nie żyje.
Co nas teraz czeka?
Weźmiemy odwet.
Walczyliśmy całe życie. Rebelia. Dzisiaj skona. Nadszedł czas dla Imperium.
For the players.
Widziałeś?
Nie tylko widziałem.
Ty to zrobiłeś.
Wiele osób mocno mnie wspierało.
Ale wymyśliłeś.
Dla dziewczyny.
No nic. Szarpnę się na artystę. Moje ING, pożyczka 2,5 tysiąca będzie. Ale pomysł był mój.
To jest życie, to ułatwiamy. A pożyczka na klik w moim ING pomoże Ci w realizacji Twoich planów. ING Bank Śląski. Liczą się ludzie.